Wcielenie nie jest opowieścią o Bogu schodzącym do ludzkiej chwały, lecz o skandalu boskości obejmującej brud, kruchość i odrzucenie. Historia Bożego Narodzenia często skrywa się pod błyskiem i sentymentalizmem, ale w swoim sednie jest paradoksem, który obala ludzkie wyobrażenia o władzy i chwale. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. I ujrzeliśmy chwałę Jego, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełen łaski i prawdy. Ewangelia Jana godzina pierwsza czternaście, Biblia Warszawska. Wcielenie pokazuje, że prawdziwa chwała nie tkwi w lśniących koronach czy niepokonanej władzy, lecz w pokorze Boga, który wybiera życie pośród złamanych, dzieli nasze cierpienie i odkupuje świat od wewnątrz. Zgłębiaj radykalny paradoks wcielenia w podcaście Święte Sprzeczności, gdzie żłóbek przyćmiewa tron w opowieści o boskiej miłości.